Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak w prosty sposób kopiować przedmioty w Minecrafcie. Do naszego sposobu na kopiowanie przedmiotów w Minecrafcie potrzebujemy rzeczy, które chcemy skopiować. W moim przypadku jest to miecz diamentowy i hełm diamentowy i stołu do enchantowania. Ale przed enchantowaniem, powiedzmy enchantowaniem, kopiowaniem przedmiotów wyłączę tryb Creative, żeby nie było, że po prostu wyjmuję sobie to z Creative'a. Wyłączyłem. I żeby skopiować nasze przedmioty, przenosimy mieczyk w miejsce, gdzie enchantujemy i szybko klikamy, dopóki nam się nie pojawi drugi przedmiot. O, jak widzicie, udało mi się to za drugim razem. Bierzemy nasz mieczyk i bierzemy nasz hełmik i robimy dokładnie to samo. O, tutaj akurat mi się udało za pierwszym razem. Jak widzicie, nasze przedmioty się skopiowały. Wygląda to elegancko. Hełmik dodaje armora i mieczyk też wygląda super. Jest dokładnie taki sam jak ten przed-, przedmiot pierwotny, z którego został skopiowany. Ja sobie włączę Game Moda, żeby po prostu latać na tle tutaj tej mapki, do której link macie w opisie do prezentacji tej mapki, możecie ją sobie pobrać. Te przedmioty, jak widzicie, są fizyczne, działają jak należy, jak należy. Możecie sobie je ściągać, nakładać, nie wiem, wyrzucać, wszystko co chcecie możecie z nimi robić. Jest to bardzo prosty sposób na kopiowanie przedmiotów w Minecrafcie i chyba nie ma łatwiejszego sposobu, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i oglądajcie wcześniejsze moje filmy i też przyszłe. Na razie, cześć!